Siemano!
Witajcie w kolejnym naszym filmie. Teraz troszkę będzie inny. Ja go wymyśliłam. Ja. Będziemy mówić o tym, która z nas jest ładniejsza. I wy w komentarzach też będziecie pisać.
<laughs>
Nie no, żart. Ogólnie obejrzyjcie ten film do końca. Tam będzie podsumowanie całej tej mini kampanii a propos oceniania innych po wyglądzie.
Dobra, ja jak zawsze na odcinku jestem. Odcinek bez Bartiego nie istnieje.
Dobra, ale już nie gadaj dużo, no zadawaj te pytania.
Dobra, pytanie numer pierwsze.
Pierwsze, jeden.
Pierwsze. Która z was ma ładniejszy nosek?
Ja, bo po operacji jest.
Jeżeli chodzi o taki kanon piękna, jaki jest uważany za ładny, to jaki jest nos najładniejszy?
Twój.
Nie, musi być mały, trochę zadarty, no.
Trochę do góry zawinięty i prościutki.
Tak.
Nie wiem w sumie, czy zadarty, bo wszyscy przecież rysują sobie te kreski, żeby on był taki prosty, smukły i taki wydłużony.
Nie, właśnie ja czytałam kiedyś jakiś artykuł, że najładniejsze nosy mają jakieś tam aktorki i one są właśnie lekko zadarte, lekko. Nawet jest, słuchajcie, kąt. Kąt odpowiedni, pod jakim powinien być najładniejszy nos.
Wiecie co, to jestem... Takie mam dla was takie szybkie info. Ja jestem w ogóle inna niż całe społeczeństwo, bo mam w ogóle inne do tego podejście. Według mnie właśnie takie specyficzne nosy są najładniejsze, charakterystyczne. I teraz jak zrobiłam sobie już tą operację i widzę kogoś z dużym nosem, garbatym, to mu zazdroszczę. Bo ma taki charakterystyczny nos, taką charakterystyczną twarz, a ja się zrobiłam takim pospoliciakiem.
Ah.
No bo właśnie...
<laughs> Nie no, żartuję, kocham swój nosek mały, ale faktycznie mam coś takiego, że te duże, jakieś charakterystyczne nosy po prostu nadają charakter tym ludziom. No, no, no.
I właśnie to jest przykład Ada Psycholog. To jest przykład na to, że jednym podoba się co innego, drugim podoba się co innego, więc tak naprawdę nie ma idealnych nosów. Nie ma nosów w kanonie piękna, bo wszystkie są piękne.
No to ale już podsumowałeś cały film. Dobra, przejdźmy do oczu.
Ale jeszcze do tego dojdziemy.
Oglądajcie dalej, bo na koniec będą mądre rzeczy.
Dobra, teraz oczka. O. Dobra, teraz oczka.
Która ma ładniejsza?
Mhm.
Ładniejsza.
No ty, Ada ma takie duże i takie szeroko rozstawione i...
Ładniejsze. No bo kolor macie taki sam w zasadzie.
No ja mam chyba troszkę ciemniejsze, takie bardziej węgielki.
No ale to zależy właśnie, bo twoje są takie słodkie, moje są takie trochę przymulone.
O!
Jak ja tak widzę z boku, to na przykład tęczówki Aniela ma większe, a natomiast to takie białko ma Ada większe.
Białko.
No bo ja mam...
No.
Może ja mam większe, dłuższe, a ty masz szersze.
W każdym razie oczy...
Czekajcie. Czekajcie. Przez...
W każdym razie oczy to jest zwierciadło duszy i oczy wszystko mówią o człowieku. To jest oczywiście prosty i banalny tekst, ale taka prawda, bo po oczach można rozpoznać wszystko, emocje, jakie siedzą w człowieku, po prostu osobowość i naprawdę bardzo dużo.
No, moim zdaniem każdy ma piękne oczy. Akurat oczy to naprawdę, to jest coś, co nie może być brzydkie.
Nawet jak ma takie...
No, ewentualnie może się źle skomponować z całą twarzą, ale tak to jako same w sobie oczy, to naprawdę.
No dobra, idziemy dalej.
To teraz usteczka.
Moim zdaniem anieli są atrakcyjniejsze.
No bo ja mam pełne obie wargi, a ty masz po prostu górną taką troszkę mniej.
No i teraz masz taką fajną pomadkę w ogóle, nie?
I dostałam na urodziny od Bartka Tury, od Tursona Bartiego Matiego błyszczyk Kylie Jenner. Pokazałabym go wam, ale jest obok w torbie w pokoju.
Ja też się przyczyniłam do tego prezentu, ponieważ pomogłam mu w wyborze koloru.
Więc to jest Posy. Posy K. Piękny kolor, piękny błyszczyk od pięknego chłopaka.
<laughs>
Ale wracając do filmu, no ja właśnie nie mam tej pełnej górnej wargi.
No ale masz ładne usta i wszystko masz ładne, bo jesteś po prostu ładna, bo jesteś fajna i moją siostrą jesteś.
Nie, bo po prostu jestem człowiekiem, a każdy człowiek jest ładny.
Każdy człowiek jest piękny. Dobra, teraz do tego przejdziemy. Lećmy dalej.
A ząbki? Znaczy uśmiech w sensie.
A uśmiech? Ja lubię swój uśmiech.
Ja też lubię swój uśmiech i mamy ładne zęby obie, bo nosiłyśmy aparat ortodontyczny przez 3 lata.
No, ja bym z moimi polemizowała, bo są trochę...
Moje są piękne, wszyscy się nimi zachwycają.
No, twoje są naprawdę ładne.
Kurde, a co ja mam brzydkiego? Ej, no nie wiem, ja uważam, że trzeba o sobie jednak mieć takie zdanie pozytywne i cieszyć się z tego, co się ma, zwłaszcza jeśli chodzi o wygląd, i akceptować siebie w 100%. Jeśli chce się coś zmieniać, to po tym dopiero jak się zaakceptuje w sobie to wszystko, bo jeśli się nie zaakceptuje, to się będzie zmieniało i zmieniało i zmieniało i się zostanie Michaelem Jacksonem.
Ej, bo ja ostatnio w ogóle na swojego Instagrama dałam takie zdjęcie i napisałam, żeby pisali komentarze, jaka część wam się najbardziej podoba z waszej twarzy.
Michaelem. Z wyglądu. A widziałam, no.
Usta, nos, oczy czy włosy. I jedna dziewczynka napisała, wszystko, cała twarz mi się moja podoba. Kurde, ja po prostu nie miałam czegoś takiego, Jezu, jaka zarozumiała, albo Jezu, jaka narcystyczna, tylko super, że ma takie podejście, bo jak widzę komentarze, nic mi się w sobie nie podoba.
Nic mi się w sobie nie podoba. Nie, to jest straszne. Musicie to od razu zmienić natychmiast teraz!
Jezu.
I ten film jest po to właśnie, żeby wam uświadomić, że człowiek jest piękny. Każdy człowiek jest piękny, każdy jest wyjątkowy, każdy ma inną osobowość, każdy ma inny charakter, każdy ma inny wygląd i to czyni nas wyjątkowych. I to jest piękne, że jesteśmy wyjątkowi, że jesteśmy każdy inni, że się różnimy, a nie, że jesteśmy wszyscy tacy sami i po prostu jak manekiny. No bo ten świat byłby nudny, ten świat byłby po prostu taki sam i to już nie byłoby takie fajne.
To właśnie media i społeczeństwo kreują taki, wiecie, idealny, tak jak mówiłyśmy, kanon piękna. Musisz mieć duże oczy, mały nosek, duże usta, piękne włosy, cyce wielkie, chudą talię i po prostu jesteś wtedy piękna.
A zauważcie, że gdyby nagle się tak stało, że faktycznie każdy by się stał, na przykład wyglądałby tak jak Angelina Jolie, wszyscy by tak samo wyglądali, to najbardziej by się zwracało uwagę na ludzi, którzy mieliby coś innego. I właśnie to by najbardziej jarało. Bo okej, do tego wyglądu to już się wszyscy przyzwyczaili, czyli wszyscy jesteśmy tacy jak na przykład Angelina Jolie. Ale jeśli ktoś by nagle czymś się wyróżnił, miałby inny nos, to już by przykuł największą uwagę i po prostu wszyscy by tylko tym...
I byłby pożądany, nie?
Tak, i tylko by się wszyscy tym zachwycali.
Czyli tak naprawdę jest coś pożądane przez innych, coś, co jest unikatowe, czego jest mało.
No.
No bo nie ma takich Angelin Jolie na zewnątrz dużo.
No.
Dlatego wszyscy chcą wyglądać tak jak ona, ale jak nagle, nie wiem, media by pokazały jakąś aktorkę, która ma na przykład właśnie wielki nos i zeza i by tak rozbuchali to, że ona jest piękna, to wszyscy by chcieli tak wyglądać.
I tak się stało z wielkimi tyłkami, bo kiedyś wielkie tyłki były największym kompleksem, w ogóle nie, to sylwetka modelki jest tą pożądaną. Ale widzicie, z wielkimi tyłkami nagle jak media rozpromowały, że wielkie tyłki są sexy i w ogóle takie powinny mieć wszystkie kobiety, to wręcz zaczęli sobie robić operacje plastyczne, żeby te tyłki powiększać.
No.
No, więc to media kreują i nie idźcie za tym, co kreują media, bądźcie sobą, wyglądajcie tak, jak wy chcecie, nie każcie sobie, nie dajcie sobie wmówić, jak macie wyglądać, czy przez społeczeństwo, czy przez rówieśników, czy przez znajomych.
To głównie Kardashianki chyba, nie? Rozpromowały.
Jeśli chcesz mieć niebieskie włosy, to miej te niebieskie włosy, bo to ty masz się przeglądać codziennie w lustrze, to ty masz siebie akceptować i to ty masz się cieszyć z tego, kim jesteś.
No, straszne w ogóle jest to <laughs> też porównywanie się do innych osób, bo na przykład, no nie wiem, ja bym chciała mieć takie usta jak ona, bo mi moje nie odpowiadają, ale nie wiesz, czy te usta by po pierwsze pasowały do twojej twarzy, po drugie, może twoje usta podobają się innym bardziej niż tej dziewczyny. Poza tym to są twoje usta, więc no, powinnaś je lubić.
I pamiętaj, żeby każdą swoją wadę obrócić w zaletę. Bo naprawdę, uwierzcie mi, jeśli masz jakąś wadę, tylko ty ją widzisz, nikt inny. Wszyscy patrzą, jeśli już to na charakter, nie na wygląd. Jeśli, nie wiem, znasz osoby, które oceniają po wyglądzie, sam jesteś taką osobą, to zmień to natychmiast. Nie można oceniać książki po okładce. Nie wiesz nic o człowieku, którego widzisz pierwszy raz na oczy, widzisz tylko jego wygląd, a ten wygląd nic tak naprawdę Nie mówi, prawda?
Mówi, jeżeli mówimy o dbaniu o siebie. Chcesz mieć ładne włosy? Dbaj o nie. Chcesz mieć ładne, nie wiem, dłonie? Też dbaj o nie.
No ale osoba z zaniedbanymi włosami nie znaczy, że po prostu jest niechlujem i jakimś obskurniakiem. Może akurat ma zły dzień, może akurat w tym dniu nie ułożyła sobie włosów, więc nie oceniajcie od razu po pierwszym spojrzeniu na kogoś. To jest chyba jasne. I my to już dawno mówiłyśmy od początku, odkąd istniejemy jako siostry i szerzymy, prawda, tą pozytywną energię wokół nas.
Tak, i właśnie również akceptację do siebie, do innych i po prostu stwierdziliśmy, że troszkę do tego powrócimy, bo chcemy udowodnić, że mamy jednak coś w wełbach.
Nie chcemy nic udowadniać,
Ja chciałam udowodnić, że nie jestem głupia.
po prostu czasem nadchodzi taki moment, że już chce się coś jednak od siebie dać dla tego świata, coś zmienić i jeśli chcecie więcej takich filmów, to koniecznie zostawcie komentarze, będziemy nagrywać więcej takich motywacyjnych, takich mądrych, żeby coś właśnie was wzbudzić takiego pozytywnego, co was natchnie i w ogóle powiecie wow, chcę tego więcej.
I łapy.
Się zmęczyłam. To było takie zapultane trochę to ostatnie zdanie. No w każdym razie to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że każdy z was jest piękny. <laughs> Każdy z was jest piękny i zauważajcie w sobie tylko to, co dobre, bo nie ma czasu na to, żeby zauważać to, co złe. Jeśli chcecie być tego świadomi, że macie coś w sobie złego, okej, bądźcie, ale raczej skupiajcie się na tym, co pozytywne, bo tak się żyje. Łatwiej, lepiej, pozytywniej i wszystko jest wtedy super.
Kiedy jest jakiś mądry film, to ciężko mi się przebić przez tą dziewczynę, bo ona jest taka mądra!
No ale to ty cały czas gadałaś w tym filmie, a nie ja.
Nie, ale ciężko mi było się przebić naprawdę. Ale podsumowując, która jest ładniejsza?
Barty!
Obie!
<laughs>
A co w Bartim jest najładniejsze?
Nie, ale najgorsze jest to, że ja na przykład, ja po prostu gardzę czymś takim, jeśli ktoś na przykład ma takie zdanie, że ta jest ładniejsza, a nie tamta. Ja jestem ładniejsza od niej. Nie porównuj siebie, trzeba się porównywać, jeśli już, to do siebie.
Do swojej lepszej wersji.
Tak. Porównuj się do siebie z przeszłości, porównuj siebie do tego, kim chcesz być w przyszłości, ale nie do innych ludzi.
No.
Co ci obchodzą inni ludzie? Jezu, to jest takie słabe.
Niektórzy chcą się w ten sposób dowartościować, ale...
To są największe kompleksy na świecie, więc słuchajcie, do siebie się porównujcie. Okej, to żegnamy się z wami, zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i buziaki dla was. Mua!